Witam panów wszystkich, chłopaki.
A co mam robić? Co mam robić?
Co masz?
Co mam robić? Żebym ja sam wiedział, nie?
Bierz nogi za pasy, spierdalaj.
Czekaj. Bo Damian tutaj nagrywa, a czyli nagrywa, odkręca, zaraz będzie ciurało, piskało i chuj wie co jeszcze. Woda będzie lała się, kurwa, będzie gorzej niż, kurwa, w Wielkopolsce, kurwa, przy Wiśle, kurwa.
Już się kurwa le. Ja przemyślę, no.
No. Znaczy w sumie Wielkopolsce miejscu.
Ale dostaniemy odszkodowanie, kurwa, od tego, od premiera.
Właśnie, ale wiesz, jakie teraz będą walki, jak oni będą się zabijać o to? Bo jest od 20 tysięcy do 100.
No.
Każdy będzie chciał przerobić, kurwa, na tym. Zobaczycie, co się będzie działo.
To my też my tu zaraz zalejemy i chuj.
Państwo chce dać od 20 tysięcy do 100 tysięcy dla powodzian, nie?
Się zaczyna panowie.
Ale trzeba się... O kurwa, proszę państwa, prysznic!
Prąd wyłączony, tak? Na pewno?
Tak, tak. Na pewno wyłączony.
Patrzcie się, ludzie, patrzcie się!
Ja pierdolę.
Ludzie, kurwa, Damian! Ja pierdolę! Ale jazda! O kurwa, ja pierdolę! Panowie, nie ma żartów, kurwa! Co się dzieje? O kurwa, ale poszło mi w łeb! Zalałem cały telewizor, wszystko, kurwa! Chłopaki nie wiedzą, którą śrubę złapać. Jak wam pomóc? Ja pierdolę! O kurwa! Jak wam pomóc? Co wam zrobić? Coś wam podać? Kurwa! Bo ci pomóc, ja pierdolę! Nie mogę, kurwa! Ludzie, kamerzysta, kurwa, się zbakał, ja pierdolę!
Ja pierdolę.
Patrz, co się dzieje! Przecież to kurwa... Ludzie, patrzcie się!
Było gotowe, chłopie,
Ja nie mogę ze śmiechu!
Ty bardziej to nie chcę ten.
Damian! Ja cię jeszcze w takim stanie nie widziałem, co ty kurwa? Ja pierdolę, jeszcze nie widziałem takiej wody, że tak tryskało. Pomyśl, że tak w mieszkaniu robią sobie na drugim piętrze sąsiedzi, kurwa.
Ja pierdolę. Mamy to samo.
A to będzie zalane chuj, nie?
No. Ty, Ziuberku.
No, no.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, ale takiego czegoś nie było dawno.
Czekaj, czekaj.
Pomyśl sobie, że kurwa na dole robisz mieszkanie.
Ty, chłopaki, nie ma śmiechu. Zbierajcie wodę, zbierajcie wodę,
Ale dobra, co teraz mam wam pomóc?
Ej, zbierajcie wodę z wiadra, dobra?
jadę.
Dobra.